Była sobie mała dziewczynka. Nagle jej brzuch zaczął puchnąć jak u ciężarnej kobiety. Czuła mdłości, a w brzuchu pojawiał się dziwny ból. W nocy jej stan jeszcze bardziej się pogarszał. Matka zaczęła podejrzewać, że córka może być w ciąży. Natychmiast zabrała ją do szpitala. Lekarz zrobił badania i okazało się, że w jelitach dziewczynki powstały zrosty. Jedzenie utknęło w żołądku, dlatego brzuch tak spuchł. Rozpoczęto przygotowania do operacji. Pielęgniarka włożyła dziewczynce do nosa sondę, żeby usunąć pokarm zalegający w żołądku. Leczenie trwało, ale skutki uboczne leków zaczęły się nasilać. Pewnego dnia, gdy patrzyła na bawiące się dzieci, położyła delikatnie rękę na swoim brzuchu. Matka postanowiła zabrać ją do większego szpitala. Jednak ekspert oznajmił, że teraz leczenie nie jest już możliwe. Dziewczynka co noc zwijała się z bólu i nie mogła spać. Powoli zaczęła tracić nadzieję na życie. Zapłakana powiedziała: Mamo, chcę iść do nieba, tam nie ma bólu. Matka nie wiedziała, co robić. Wtedy do szpitala przyjechali jej tata i siostry, żeby zabrać ją do domu. Leki przestały działać. Po powrocie dziewczynka stała się milcząca i zamyślona. Matka była tak zrozpaczona, że nawet obraziła się na Boga. Już nie pójdę do świątyni, powiedziała. Pewnego dnia siostra zaprosiła ją do zabawy na dworze. Dziewczynka wspięła się na drzewo. Nagle jedna gałąź się poruszyła i dziewczynka spadła w głęboki dół wewnątrz drzewa. Straciła przytomność. Przyjechali strażacy, ale dół był tak głęboki, że nic nie mogli zrobić. Matka ponownie modliła się do Boga. Proszę, uratuj moje dziecko. I wtedy po 9 godzinach wydarzył się cud. Dziewczynkę wydobyto całą i zdrową. Miała jedynie lekkie zadrapania. Ale największe zaskoczenie przyszło wtedy, gdy okazało się, że ból brzucha całkowicie zniknął. Matka zabrała ją z powrotem do szpitala. Lekarze byli zszokowani. Jak to mogło się samo wyleczyć? Pytali. W oczach matki pojawiły się łzy szczęścia. Okazało się, że kiedy dziewczynka była nieprzytomna, jej dusza poszła do nieba i spotkała tam Boga. Stała się jego najukochańszym dzieckiem. Ta historia uczy właśnie tego.